Już po raz kolejny w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego odbyła się akcja honorowego krwiodawstwa.
Akcja przede wszystkim, która ma popularyzować zdrowy styl życia, ponieważ w starostwie i we wszystkich szkołach Starostwa Powiatowego od wielu lat prowadzimy akcję zdrowego stylu życia, co wiąże się także z akcjami oddawania krwi we wszystkich szkołach, a ponieważ starostwo jako organ założycielski dla tych szkół powinien dawać przykład, więc my też dajemy przykład i oddajemy krew w starostwie. Każdy może oddać krew, każdy może oddać krew i namawiam, dlatego że to jest naprawdę ważna rzecz z tego względu, że nie dość, że się innym pomaga, to wypełnia się tutaj taki kwestionariusz, proszę tutaj go nawet zjechać tą kamerą, ja myślę, że o, proszę zobaczyć, ile jest pytań, na które musiałem odpowiedzieć. Podpisałem się pod tym wszystkim 3 razy, że to jest zgodne z prawdą. I to jest ważne z tego względu, że oświadczam, że jestem zdrowy i nikomu nie zaszkodzę. Osoba, która jest honorowym krwiodawcą, otrzymuje badanie co, no, jak odda tylko krew, ma badanie na wszystko, co tylko jest możliwe. Łącznie z AIDS-em, żeby każdy wie. Wszystko wiemy o sobie, więc to są badania, których nie musimy wykonywać. One są bezpłatne, dlatego też namawiam do tego, że oddanie krwi daje możliwość zbadania organizmu na wszystkie możliwe schorzenia i choroby. Na wszystko. Tam wychodzi nawet lekkie stłuczenie kostki, bo raz zostałem właśnie przez to wykluczony z krwiodawstwa. Nie wiedziałem, co się stało. Okazało się, że lekkie skręcenie kostki, gdzie jest stan minimalny, stan zapalny i tam się przez parę dni trochę pochodzi źle, wyklucza mnie z podania krwi innej osobie, ponieważ te najlepsze jakby elementy krwi zostały wykorzystane do pomocy tej mojej kostce i już nie mogę innym pomagać, stąd to są takie rzeczy. I namawiam wszystkich, którzy są zdrowi, prowadzą zdrowy styl życia, żeby oddawali krew, bo to jest ważne, naprawdę ważne pomagać, póki się może, bo to jest bezinteresowna pomoc zupełna, z tego to najbardziej cieszy.
Jak twierdzą krwiodawcy, takie akcje uczą młodsze pokolenia postaw obywatelskich, ale przede wszystkim pomagają potrzebującym.
Uważam, że krew jest potrzebna i kiedyś sama krwi potrzebowałam i wiem, jak to jest ważne.
Widzimy na co dzień, ile ludzie tracą w wypadkach krwi, zdrowia i życia, więc w ten sposób możemy jeszcze dołożyć troszkę tej pomocy od samego siebie. Nas to nie kosztuje wiele, a może to życie uratować. Staram się w takich akcjach brać udział i tak Jeżeli tylko czas na to pozwala, to jeździć i regularnie, przynajmniej 2 razy w roku oddawać.
Staram się oddawać i zachęcam wszystkich do tego, bo nasze zdrowie jest bezcenne i jeśli możemy komuś pomóc, to jak najbardziej. Uważam, że jeśli mogę komuś pomóc i człowiek jest zdrowy, to powinien.
Nie tyle warto, co trzeba, bo trzeba pomagać tym, którzy są w potrzebie. I chyba to wszystko, co na ten temat można powiedzieć. Jeżeli człowiek może pomóc drugiemu, to myślę, że trzeba to zrobić. Myślę, że oddajemy tą krew nie w celach jakichś, no, w celach właśnie pomagania bliźnim, bo przecież my na co dzień spotykamy się z ludzkimi nieszczęściami, wypadkami, z osobami, które będą tej krwi potrzebować i chyba w tym zawodzie jest coś takiego, ta chęć pomagania, dlatego tą krew oddajemy. A jeżeli możemy zachęcać, to zachęcamy. Także myślę, że trzeba to propagować, bo przecież jest to pomaganie drugiemu człowiekowi zupełnie nieszkodliwe i nie stanowiące żadnego problemu.
Dodajmy, że krew potrzebna jest nie tylko we wakacje. W ostatnich latach jej zapotrzebowanie wzrasta. Wszystkich, którzy chcieliby pomóc, zachęcamy do odwiedzania tarnowskich punktów krwiodawstwa.